Skrytką. Jasne, nie ma sprawy. Chciałam podziękować, że dałeś mi swój numer. Karny! Co robisz, Echagwe? Zgłupiałeś czy co? Karny! Dawać piłkę. Czekaj. Pardo, co tu robisz? Muszę pilnie pogadać z teo. Nie. Proszę mnie nie ciągnąć. Dokąd to? Do teo. Czekaj. Nie kazałem ci strzelać. Pardo. Odbiło ci? Puść mnie. Co tu robisz? Zostaw mnie. Co z tobą, Pardo? Oszalałaś? Czego pan chce? Piłki? Proszę bardzo. Nic ci nie jest? Chodź tu. Co jest? Musimy pogadać. O czym? Gdzie Miguel? Po co chcesz wiedzieć? Odpowiedz. Po co? Gadaj. Pojechał z Sabriną do niemieckiego szpitala. Wiedziała. Co się stało? Chodź tu. Puść mnie. Odstaw ją. Co jest? Jak się nie chce być kopanym, trzeba się zapisać do baletu. To nie miejsce dla dziewczyn. Nie słyszał pan o Marigol, która gra w Barcelonie? Mam to gdzieś. Ja też umiem grać. Jasne. Pan jest macho i nie pozwala dziewczynom grać. Pogadamy później. Nie. Co z wami, meksykańscy macho? Nieźle kopie, co? Co jest? Nie wierzę. Co to? Odbiło je. Roberto, zgłupiała do reszty. Pan jest ojcem Teo, prawda? A ty? Mi ludzi. koleżanka z klasy Teo. Przepraszam, że przeszkadzam, ale czy zostałam tu Miguela? Jesteś ich koleżanką i nic nie wiesz? O czym? To było kłamstwo. Jak to? Nic nie rozumiem. Miguel chciał wyjść z jakąś dziewczyną. Teo poprosił, żebym go krył. Z jaką dziewczyną? Może zachowuje się jak dziecko, ale lubię pomagać chłopakom. Jeśli nikogo nie krzywdzą, to czemu nie? Te dzieciaki. Zapraszamy do Fan Klubu Rebelde. Tekst polski Marcin Leśniewski czytał Ireneusz Królikiewicz.